A no dawaj na 2-2, zobaczymy, co tam się dzieje, ale wątpię w to, ale może znowu będę zaskoczony.
Któryś raz z rzędu dzisiaj będzie.
<laughs> No, może, może. Dobra, bynajmniej ja to nagrywam, chłopie, nic się nie zmarnowało, wszystko dzisiaj powrzucam.
Dobra, schodzimy 2-2.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, czy ktoś siedzi na radyjku na tym kanale i nasłuchuje?
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, kanał 22, operator Mike, Alfa November, India Echo, Kilo 24, czy ktoś nas słyszy? Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, kanał 22, anteny bazowe, czy nas ktoś słyszy?
No, jak widzisz, nieraz jak kierowcy jadą, to sobie tam wrzucają kanał wyżej, kanał niżej i nieraz właśnie ja też ich słyszę na 22 czy 21, a nawet na 20, żeby nie przeszkadzali, to tam se gadają, nie? Jadą cały czas i se gadają między sobą, to można ich jeszcze tu usłyszeć, ale tak to ogólnie to nie. Ale możemy spróbować jeszcze raz na 28, może kto inny będzie wracał z Niemiec.
No ja miałem taką nadzieję, że dolecimy tam gdzieś z Zgorzelec coś, nie? Ale to chyba raczej nam się nie uda, co?
Nie masz szans, to wierz mi, nie masz szans. Niestety, nie mamy dopałek, nie jesteśmy w świetnej pozycji, wysoko mamy anteny, no więc nie ma na co liczyć, a po drugie i tak by ty byś nie słyszał tego kierowcy czy kogoś, nie? No, tylko taką drugą bazę jak nasza. No i to jest właśnie to, nie? Radio właśnie to ma, że nas może być w tej chwili właśnie, może tak, będziemy słyszalni, a ktoś ze słabszą mocą, z gorszym położeniem anteny, czy gorszą anteną i radiem, no to my już go nie usłyszymy, niciula.
Dokładnie, dobra, dawaj 2.8, może jeszcze kogoś wyhaczymy.
Pewnie, że tak, lecę. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Czy ktoś jest na radyjku, czy ktoś nadsłuchuje?
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, antena bazowa, czy ktoś mnie słyszy?
Ważne, że u mnie już nie ma zakłóceń, mogę sobie w szumach gdzieś tam posłuchać. Bo powiem ci, takie miałem, jak Artur nadawał, że takie miałem zakłócenia, że jak zmniejszył moc, to ja już go tak słabo słyszałem, nie?
No, ja też w szumach nasłuchuję, bo jak włączę <clears throat> regulację szumów, to w ogóle już nic nie usłyszę, nie? Dobra, jedynie nam została 19, żeby szukać, wywoływać, nawoływać.
No tak, no tak, ale jeszcze raz, wywołanie ogólne, czy ktoś nas słyszy, czy ktoś nas odbiera. Prosimy o jakikolwiek kontakt, zobaczymy, może coś się uda, jakąś łączność zrobić. Wywołanie ogólne. Nici, nici, Maniek. Jak chcesz, to dawaj jeszcze na 19 i wołaj.
Ogólne wywołanie, 19 kanału ogólne wywołanie. Tu operator Mike, Alfa November, India Echo Kilo 24, czy ktoś mnie słyszy? Duży próbuj z 5-8.
Powiem ci, kto coś słyszę jakiegoś Rogera, ale nie jestem pewien, czy to bazówka, czy gdzieś jakiś mobilek daleko. Nie wiem, ja tu kolegę jakiegoś słyszę, ale w szumach ledwo wyłapuję, za to Rogera dobrze słyszę. Kolego, jeżeli nas dobrze odbierasz, to dawaj na 3-3 kanał.
A po co kolego na 3-3?
Jest ktoś na tym kanale? Maniek, jesteś?
Ja jestem, kolega tam coś krzyczał, że przechodzi na 3-3.
Kolego, jesteś na tym kanale? To dawaj.
Nie, nie ma nikogo. Nie, tam mobil tylko się zastanawia, po co na 3-3. No, bo nie przedstawialiśmy się, w jakim sensie wołamy kogokolwiek, wiesz? Tu mobile się odzywają, ale oni nie rozumieją, że można sobie tak opogadać na radiu, dlatego się dziwią.
Dokładnie.
No, nie, mówię, to warto wołać jakieś stacje bazowe na 19, to podkreślać, wiesz, bo wtedy bynajmniej kierowcy wiedzą, o co nam chodzi, bo tak my wołamy, oni się odzywają, ale po co, na co i w ogóle bez sensu, nie, dla nich. No, ale to tak jest. No, ja powiem ci tak, że na 40 kanale to jak gadało dwóch gości tak między sobą, słychać było, że to jakaś bazówka czy coś w tym stylu, no to ci powiem, że miałem z nimi łączność i oni gdzieś z tych wiosek tu gdzieś byli, wiesz? Także oni mówią, że tam się rzadko odzywają, ale tam między sobą rozmawiali i wtedy jakaś mocna stacja gdzieś tu blisko, ale mobilowa się odezwała, że to jest kanał zajęty i tak dalej. Ja mówię, że no jest to CB Radio, a nie jakaś prywatna częstotliwość, nie? No i tego. I tak sobie właśnie wiem, że ktoś tam sobie gadał, nie? Na 40, czy nie wiem, jakaś może firma, taksówka, cholera go wie, ale ten gość się później już nie odezwał, mówi, że to jest bez sensu, że my na tym kanale sobie gadamy, nie? Także wiesz, z ludźmi to jest różnie.
Dokładnie, ale coś na pompach poleciało w stronę Iłowej.
No, też słyszę, właśnie gdzieś tutaj z góry. No, coś leci, coś leci. Ja tu te radia wyłączyłem, żeby one mi tutaj nie zakłócały.
No, ja tu mam wrzucony, ale nic nie słyszałem, nie? Nie wiem, czy to straż, czy karetka, czy co to tam leciało. Nie mam pojęcia.
No, ja właśnie sobie wyłączyłem już dawno, jak zaczęliśmy rozmawiać, także były tylko testy i tyle, nie? No, nie wiem jak ty, ale ja też już powoli będę kończył. Fajnie było dzisiaj pogadać z kimkolwiek. Także mieliśmy trochę rozmówców na radiu, powiem ci, jak nigdy. Tylko brakowało jeszcze właśnie z Dzietrzychowic Daniela i byłoby już w komplecie. No Radek też mógłby w końcu się ogarnąć i jakieś radio skołować, bo ileż można na niego czekać, nie? No ale on nie jest u siebie, u babki mieszka, to wiesz, to on tam nie za bardzo ma jak. Dużo mówi, ale nic w tym kierunku nie robi i zobaczymy, nie? Ale dobrze, że chociaż te ręczniaki ma, bo idzie się z nim pogadać.
Dokładnie, dobra, ja też uciekam, bo mnie kartofelki cisną. 7-3 dla ciebie i do następnego nasłuchu.
No, ja dzisiaj wrzucam wieczorem, zaraz wrócę do domu, odpalam laptopa, wrzucam tą całą naszą dzisiejszą rozmowę, także będziesz chciał, to sobie pooglądać. A jak będę miał chwilę, to wrzucę na grupę, ale mi się wydaje, że bez sensu, skoro wrzucę na YouTube'a.
Okej, ale możesz mi jakiś filmik podrzucić. Dobra, uciekam. Bajo.
No, wejdziesz sobie na kanał, najwyżej tylko damy ten, damy, no, skrót, tak żebyś sobie mógł tam wejść, nie? Zresztą jak każdy, zresztą napiszę. O, jak wrzucę, to wszystko napiszę. Albo najwyżej wszystkie wrzucę na grupę też. Między innymi, nie? Mimo że na YouTube'a też.